Podstawą wszystkiego zawsze jest to samo. Jest po prostu dobre samopoczucie. Jak ja się czuję dobrze ze sobą i jest to stabilne. Od czego zależy znowu stabilność emocjonalna? Um, od tego, że ja jakby tak wykraczam poza jakby to, co jest widzialne. Jestem wewnętrznie, mocno jakby w sobie. To powoduje, że te różne presje społeczne, jakieś takie zewnętrzne czynniki a, po prostu przestają mieć znaczenie, bo ja y, cieszę się swoją pełnią. To jest bardzo ważne odkrycie i też, że zobacz, jak ludzie działają z braku, tak, chcą się pokazać na, na zewnątrz, robią coś na pokaz, nie? Ile jest takiego grania, udawania, pod czym są kompleksy, pod czym jest poczucie nieszczęścia, yy, smutków, różnych jakichś deficytów, w których się ludzie wkręcają, bo zostali wyuczeni, że powinni się tak zachowywać i tak dalej. To jest po prostu jedną wielką bujdą, ale oczywiście tą bujdę uświadamia się, kiedy naprawdę głębiej pragniesz siebie poznać, odkrywać, kim naprawdę jesteś, czym, kim jest świat i wtedy nawet w jakimś takim gruzowisku, tak, w takich powiedzmy czasach przejściowych, po prostu się odnajdujesz i możesz też nawet być pewnym ważnym czynnikiem, takim triggerem, jeżeli chodzi o dzieje świata, który może inspirować, tak, wpływać, pokazywać, że ten cały taki fałsz, <laughs> tak, który sobie sami robimy, przez to takie trwanie w udawaniu i takim ocenianiu, osądzaniu, a tak naprawdę czymś powierzchownym i wiadomo nieprawdziwym, może właśnie to pomagać w przewartościowywaniu. Uświadamianie sobie, hej, jesteś, jesteśmy. Mamy tutaj przede wszystkim siebie samych, siebie nawzajem też i na bazie tej relacji widzisz, tworzymy jakość. Jak się dobrze, mocno czujesz, to zobacz, ten tekst, fajne teksty, fajne myśli, słowa, działania, postawy same wychodzą, wypromieniowują, tak? Bo w tym naszym prawdziwym połączeniu jest miłość, jest prawdziwa energia zasilająca. I tego ci życzę, uświadamiania i przejawiania się w każdej chwili, bo to każda chwila jest tym prawdziwym właśnie wymiarem nas, tutaj, tu i teraz, tak? W tym wymiarze świadomości organicznych, którymi jesteśmy ludźmi. A, I super jest się tym cieszyć, bo naprawdę bycie człowiekiem, no to jest coś wspaniałego. Zobacz, ile my wiemy tak naprawdę, ile mamy tej ukrytej wiedzy, ile mamy tej wewnętrznej mądrości w nas. Tak naprawdę wszystko jest w nas e, i jest dopasowane do stanu, w jakim jesteśmy. Jeżeli to jest taki naturalny, mocny stan, to nie marnujesz energii na te mechanizmy obronne, atakowanie, znowu osądzanie, emocjonowanie się, tylko po prostu jesteś w sobie mocno. Czujesz też innych bardziej wewnętrznie. Tak wiesz, że oni nie są tylko takim, wiesz, zewnętrznym, powiedzmy, częścią Matrixa, mimo że się czasami tak wydają, tak? Tej takiej płaskości, braku zastanawiania się, e, takiego trwania, jak tam im w odbiorniku powiedzieli.
Ale wiesz też, że oni wewnątrz, tak, ludzie mają gdzieś w sobie, nawet jeżeli te, te potencjały ich centra nie są przebudzone, to one są, czekają, tak jak ziarenka czasami na lepsze czasy. I, e, i mając tą świadomość, zobacz, ile ci znika różnych rzeczy. Łatwiej wybaczasz, akceptujesz, rozumiesz, doceniasz to, co masz, to, co jest teraz, to, co możesz. Uwalniasz się od tych wszystkich jakichś rzeczy, na które nie masz bezpośredniego teraz dostępu i bardziej skupiasz się, doceniasz właśnie ten wymiar wewnętrzny, e, tą ekspresję, która jakby naturalnie ci przychodzi i możesz się e, jakby w tym trybie łatwo odnajdywać, przejawiać, tak? Nie wiem, rozpoczynać konwersacje, rozmowy, ale też przede wszystkim mieć ten mocny kontakt ze sobą. Wtedy ty czujesz tą moc, czujesz odpowiednią energię. Te dziury takie energetyczne, tak, brane gdzieś tam z braków jakichś różnych lęków też odpadają, bo nie musisz się jakby wozić, nie wiadomo jak. Możesz to robić oczywiście, to jest też super, ale przede wszystkim super jest ta świadomość właśnie tej swobody totalnej. Tak, gdzie po prostu ja jest, jestem, tak? Więc jak ja jestem, to jest super, bo ja jestem sam ze sobą. Tak? I to jest takie, wiesz, to nie jest narcystyczne, gdzie, wiesz, tworzysz taki, taką bańkę, tak, wyobrażeń i wiesz, i cały czas polaryzujesz, pol, po, polerujesz to swoje ego, jaki ty jesteś zajebisty, ponieważ to też kosztuje ostatecznie i też to często jest na jakichś kompleksach takich, gdzieś poczuciu skrzywdzeniu, że ktoś cię tam ocenił, osądził. Tutaj bardziej, zobacz, głębiej jeszcze jestem, jesteśmy tą samą świadomością, tak? Więc notabene ym, znika, znikają te lęki, takie nawet te najgłębsze, tak? Nie wiem, przed pustką, niebyciem, jakimiś innymi rzeczami. Więc jak znika ten lęk, to to po prostu jakby nie ma się nawet ciebie jak przykleić, tak? Te, te różne negatywne rzeczy, które gdzieś tam normalnie mogą polaryzować em, takie właśnie ludzi, tak? W tej nieświadomości. Więc jest dobrze, jest mocno. Możesz na tym mówić, możesz, wiesz, bez jakiejś, bez jakiejś ekscytacji niepotrzebnej. Fajnie jak ona jest. I wtedy jest ta przestrzeń fajna, atrakcyjna na to, że wszystko, co się jakby pojawia, e, pojawia się wtedy bardziej jakby w takiej odpowiedzi na nas. To jest też super taki efekt uboczny tego, że kiedy naprawdę dobrze się czujesz, przestajesz być podłączony pod jakieś takie ograniczające cię programy, tylko bardziej uswobadzasz, wyswobadzasz się, jesteś bardziej w wolności, tak, swobodzie. I to jest naprawdę e, konkretną wartością, którą następnie właśnie możesz też widzieć w, w tych różnicach i kontrastach względem siebie, jeszcze w tym takim trwaniu w głowie, w umyśle, w programach, tak, w wyobrażeniach, do tego siebie, gdzie po prostu dobrze się, mocno się czujesz.
I głębiej czujesz, co jest do zrobienia i nie marnujesz czasu na niepotrzebne jakieś takie, wiesz, komplikacje, tylko po prostu jesteś. I, i tworzy się content z tego, coś fajnego. Tak jak teraz, no, mam nadzieję, tak, że, <laughs> że ci się spodobało, może ci się też nie spodobało. Widzisz, to też jest fajne, bo ja bardziej czuję, że jestem tutaj też przede wszystkim dla osób, które, z którymi rezonuję, też wzajemnie, gdzie czujemy razem to piękno wewnętrzne, zewnętrzne, ta swoboda wyrażania. I super. I jak wiem, że jak to jest, to też ci z was, którzy czują, wiesz, wtedy piszą, kontaktują się, coś razem tworzymy więcej. Widzimy, jakie tutaj są wartości w tym właśnie, że to jest znowu zabawa, rozwój i kreowanie swojego życia, właśnie też kariery, prac marzeń. Zobacz, jak bardzo my tego wszystkiego wszyscy tak naprawdę potrzebujemy, najbardziej, nie? I to jest najlepsze w tym wszystkim, że czujesz ten spokój, ten potencjał, który się przez ciebie może przejawiać.